Siemano, z tej strony Herbu i zapraszam Was na kolejny ranking na kanale. Tym razem omawiam 7 gier wyścigowych, które swoją premierę miały bądź będą miały w okresie wiosenno-letnim Anno Domini 2023. Jak zawsze przypominam, że niniejsza topka to moje subiektywne spojrzenie na temat, a nie ogólny ranking popularności pod kątem oczekiwań, dlatego jak najbardziej zachęcam do dzielenia się swoimi opiniami w temacie w sekcji komentarzy. Jako ciekawostkę dodam fakt, że aż 3 gry z tej topki dotyczą wyścigów jednośladów, co pokazuje, że gry stawiające na jazdę motocyklami mają się bardzo dobrze, a ich wydawcy nie zwalniają tempa. Zanim jeszcze jednak zaczniemy, to chciałbym wam przypomnieć o partnerze mojego kanału, którym jest Instant Gaming. Instant Gaming to sklep internetowy z cyfrowymi wersjami gier oraz doładowaniami do sklepów Sony, Microsoftu, Nintendo oraz platform PC-owych, który owe produkty oferuje w dużo niższych cenach niż kupowane bezpośrednio. Niektóre gry są tańsze nawet o 70%, więc tematem jak najbardziej warto się zainteresować. Jeżeli ciekawi Was oferta Instant Gaming, to w opisie do filmu zostawiam Wam mój link polecający do sklepu. Jeżeli planujecie tam jakieś zakupy, to będę bardzo wdzięczny za zrobienie ich za pomocą właśnie tego linku. Okej, wstęp i polecajkę mamy za sobą, więc można startować z topką. No to miłego seansu. Miejsce siódme. Drag Outer Zones, znany jako Exocross. Na miejscu siódmym ląduje mega ciekawy tytuł, który swoją datą premiery może trochę wykroczyć poza tytułowe ramy czasowe niniejszej topki, ale jest na tyle intrygujący, że musiałem o nim tutaj wspomnieć. Exocross to futurystyczny offroadowy racer, który to zresztą jest już dostępny na Steamie w formule Early Access pod tytułem Drag Outer Zones. Docelowo gra jednak ma nosić tytuł Exocross i ma być znacząco rozbudowana względem pierwowzoru obecnie dostępnego. Póki co w grze mamy możliwość pokierowania futurystycznymi pojazdami typu buggy, które to rywalizują ze sobą na trasach usłanych offroadowymi wyzwaniami. Wszystko to oczywiście w różnorodnych środowiskach. Z miejsca nasuwają się skojarzenia z serią Motorstorm od Evolution Studios, która to czasy triumfu święciła podczas panowania PlayStation 3. Pojazdy, którymi kierujemy w Exocross, wyglądają na masywne, a jednocześnie zwinne i nie mające żadnych trudności z pokonywaniem ciężkich terenów. Widać również futurystyczny sznyt, jakim zostały obdarzone, i muszę przyznać, że całość zapowiada się niezwykle ciekawie i intrygująco. Jako fan wcześniej wspomnianego Motorstorma na pewno grę wypróbuję. Na koniec dodam jeszcze, że twórcy zapowiadają znaczną rozbudowę zawartości względem obecnej wersji na Steamie. Rodzajów pojazdów ma być o wiele więcej oraz dojdą nowe trasy oraz tryby rozgrywki zarówno singlowe, jak i multiplayerowe. Szykuje się zatem ciekawa i oryginalna produkcja warta sprawdzenia. Jeżeli nie chcecie czekać, to już teraz możecie kupić wczesną wersję gry na Steamie, natomiast pełna wersja Exocross ma pojawić się wczesną jesienią tego roku. Osobiście trzymam kciuki za początek września, ale szczerze nie wiem, czy to się uda. Gra na pewno ukaże się na komputerach PC, jednakże twórcy zapowiedzieli również wydanie na konsolę. Obstawiałbym PS5 oraz Xbox Series XS.
Miejsce szóste. MotoGP 23. No i przyszedł czas na pierwszą produkcję w niniejszej topce, która traktuje o wyścigach motocyklowych. MotoGP to tytuł, który w większości powinien być doskonale znany i który co roku stara się jak najwierniej odwzorować klimat super szybkich wyścigów na jednośladach. Jest to również oficjalna gra motocyklowych Mistrzostw Świata Grand Prix wydawana co roku przez włoskie studio Milestone. Ponieważ jest to tytuł na licencji wydawany co roku, to nie ma co tutaj oczekiwać jakichś potężnych zmian gameplayowych względem odsłony z roku poprzedniego. Nowością w grze będzie natomiast tryb fabularny, który ma za zadanie nieco urozmaicić oklepaną już dotychczas w tego typu grach kampanię jednoosobową, czy karierę, jak kto woli. Dzięki opowiedzeniu historii gracz czuje, że bierze udział w czymś większym niż tylko kolejnym zaliczaniu wyścigów i taki zabieg moim zdaniem jest jak najbardziej na plus. Druga znacząca zmiana to dodanie zmiennych efektów pogodowych, takich jak deszcz czy zachmurzenie, które to teraz mogą nas zaskoczyć w trakcie wyścigu. Poza tym większych zmian względem zeszłorocznej odsłony raczej nie ma się co doszukiwać. Wiadomo jest, że pojawią się nowe trasy, no i oczywiście zaktualizowany zostanie przydział zawodników, drużyn i licencji związanych z Mistrzostwami Świata MotoGP tak, aby odzwierciedlić stan rzeczywisty na 2023 rok. Zatem fani ogromnych prędkości, dynamicznych przyspieszeń mogą już sięgać po najnowszą odsłonę MotoGP, bowiem produkcja ukazała się na półkach sklepowych 8 czerwca 2023 roku, a dostępna jest na PS5, PS4, Xbox One, Xbox Series XS oraz komputery PC i Nintendo Switch. Miejsce piąte. TT Isle of Man Ride on the Edge 3. Druga produkcja stawiająca na wyścigi jednośladów, czyli kolejna odsłona gier spod szyldu Tourist Trophy, która traktuje wokół zawodów motocyklowych na tytułowej wyspie Man. W odróżnieniu od MotoGP trzon rozgrywki skupia się na wyścigach drogowych, a nie na specjalnie przygotowanych do tego torach. Wszystkie zawody rozgrywane są na tytułowej wyspie Man, a do dyspozycji mamy standardowo tryby kariery, czasowe, online itd. Jeżeli chodzi o model jazdy, to twórcy zaserwowali połączenie stylów. Mamy zatem do czynienia z mieszanką symulacji ze zręcznościowym podejściem do tematu. Dzięki temu zarówno weterani motocyklowych zmagań, jak i początkujący zajawkowicze dwóch kółek znajdą tutaj coś dla siebie. Warto również podkreślić, że tytuł prezentuje się całkiem nieźle pod kątem graficznym, zarówno w kwestii odwzorowania maszyn, którymi się poruszamy, jak i samego otoczenia oraz krajobrazów wokół tras na wyspie Man. Co warto podkreślić, sam feeling jazdy motocyklem został znacząco usprawniony względem poprzednich dwóch odsłon, co jest często podkreślane w recenzjach. Zatem jeżeli jesteście fanami zawrotnych prędkości, ciasnych uliczek i malowniczych krajobrazów, to śmiało sięgajcie po najnowszą odsłonę TT Isle of Man. Gra już jest dostępna na półkach sklepowych od 11 maja bieżącego roku, a platformy, na których się ukazała, to PS5, PS4, Xbox One oraz Series XS, Nintendo Switch i komputery PC.
Miejsce czwarte, WRC 23. Na miejscu czwartym rajdy w czystej postaci, czyli kolejna odsłona cyklu WRC, datowana na 2023 rok. Gra wprawdzie jeszcze nie została nawet zapowiedziana, ale według ludzi odpowiedzialnych za wszelkie przecieki, które w tym wypadku wydają się być bardzo prawdopodobne, pierwszych zapowiedzi oraz konkretnej daty premiery możemy spodziewać się dosłownie na dniach. WRC 23 traktuje o wyścigach na licencji World Rally Championship i podobnie jak w innych grach tego typu, weźmiemy udział w rajdach po rozmaitych trasach rozsianych po całym świecie. Szybkość i zwinność to domeny, które charakteryzują każdego kierowcę WRC i nie inaczej jest też w przypadku gier spod tego szyldu, gdyż od graczy wymaga się dokładnie tych samych cech. Co warto zaznaczyć, to fakt, że marka WRC w tym roku została przejęta przez Codemasters, czyli twórców uznanej serii Dirt, wywodzącej się z kultowych wyścigów sygnowanych nazwiskiem zmarłego mistrza Colina McRae. Deweloperem poprzednich części było francuskie studio Kylotonn, które to wydało zeszłoroczne całkiem udane WRC Generations. Codemasters jednakże to weterani gatunku, zatem na tegoroczną odsłonę WRC zapatruje się naprawdę optymistycznie. Póki co czekamy na info, jednakże jako ciekawostkę na koniec podam, że spekulowana data premiery, która rzekomo przeciekła, to 28 lipiec 2023 roku. To też tytuł dlatego znalazł się w tym zestawieniu. Platform docelowych nie znamy, ale obstawiałbym wszystkie konsole obecnej oraz poprzedniej generacji i komputery PC. Miejsce trzecie, lego 2K Drive. Brązowy medal leci do niedawno debiutującego lego 2K Drive, który to, jak można się zresztą łatwo domyślić, jest duchowym spadkobiercą LEGO Racers, czyli kultowej ścigałki pojazdów zbudowanych z tytułowych klocków, która to czasy triumfu świętowała jeszcze w okresie panowania pierwszego PlayStation. LEGO 2K Drive to przedstawiciel gatunku kart racerów, zatem tytuł możecie śmiało stawiać w szranki z grami typu Mario Kart czy Crash Team Racing. Oczywiście rzeczą najbardziej charakterystyczną dla tej produkcji są tytułowe klocki LEGO, z których to możemy dowolnie budować wymyślone przez siebie pojazdy, którymi to następnie będziemy ścigać się na zwariowanych torach osadzonych w świecie LEGO. W grze występują również różne kategorie pojazdów i tak oto do dyspozycji mamy klockowe maszyny nie tylko przeznaczone na normalne drogi, ale również na offroad oraz motorówki do wyścigów wodnych. Co na pewno rzuca się w oczy, to kolorowa i różnorodna oprawa graficzna oraz elementy otaczającego świata, które również wykonane są z kultowych klocków. Gra już miała swoją premierę, a zarówno recenzenci, jak i gracze są zachwyceni klimatem produkcji i ogromnymi pokładami radochy, która się z niej wprost wylewa. LEGO 2K Drive to produkcja idealna dosłownie dla każdego. Zarówno młodsi, jak i starsi gracze będą się przednio bawić i o to właśnie chodzi. Przypominam, że tytuł dostępny jest już do kupienia, bowiem jego premiera odbyła się 16 maja 2023 roku, a platformy, na których się ukazała, to PS5, PS4, Xbox One oraz Series XS, Nintendo Switch i komputery PC.
Miejsce drugie, F1 23. Coroczna odsłona gier bazujących na licencji Formuły 1 to gratka dla fanów najszybszych wyścigów na świecie oraz tytuł, który w pełni oddaje klimat zawodów sygnowanych F1. Przy okazji jest to druga gra w zestawieniu, za którą odpowiada studio Codemasters. Gra poza oczywistościami jak odświeżone licencje posiadać ma również ulepszony model jazdy oraz ogólną fizykę zachowania pojazdów. Zmiany nie ograniczają się jedynie do delikatnych muśnięć i osoby, które miały już okazję przetestować najnowsze dzieło spod szyldu F1, jednogłośnie mówią o zupełnie nowym feelingu jazdy. Nowym to znaczy udoskonalonym, dzięki czemu radość płynąca z jazdy jest jeszcze większa względem poprzednich odsłon. Do gry powrócą wszystkie znane tryby z poprzednich części, a wszystko to na najbardziej kultowych torach i trasach z całego świata. Do tego w grze powróci także tryb fabularny, który dodatkowo urozmaici zmagania w klasycznej karierze. Zatem jeżeli nie straszne wam rozwijanie w największych prędkości oraz wymóg bycia ciągle czujnym na torze, to śmiało sięgajcie po najnowszą odsłonę F1. Tak naprawdę nie ma lepszej propozycji dla fanów wyścigów Formuły 1 dostępnej na rynku. Jeżeli chodzi natomiast o datę premiery, to wydanie F1 2023 planowane jest na 16 czerwca tego roku, natomiast jeżeli chodzi o platformy, na których gra się ukaże, będą to PS5, PS4, Xbox One i Series XS oraz komputery PC. Miejsce pierwsze, Ride 5. Na miejscu pierwszym kolejny reprezentant wyścigów na jednośladach, a mianowicie piąta odsłona gier pod tytułem Ride. Od wydania czwartej części minęły 3 lata, zatem deweloperzy ze studia Milestone mieli mnóstwo czasu na wprowadzenie licznych poprawek i ulepszeń do serii. I po wstępnych zapowiedziach oraz wrażeniach wygląda na to, że tego czasu nie zmarnowali. Ride 5 bowiem wprowadzi takie ulepszenia jak poprawiona fizyka czy dynamiczna pogoda, która podobnie jak w omawianym wcześniej MotoGP 23 będzie reagować w czasie rzeczywistym podczas wyścigu, tym samym wymuszając różne style jazdy w zależności od panujących warunków. W produkcji zadebiutuje również kreator wyścigów oraz crossplayowy multiplayer, który pozwoli na zmagania pomiędzy różnymi platformami. Tym samym gracze z PlayStation będą mogli bez przeszkód rywalizować z użytkownikami Xboxów czy PC-ów. Jeżeli chodzi o ilość dostępnych pojazdów, to twórcy zapowiadają, że będą ich dosłownie setki. Do tego otrzymamy mnóstwo torów, na których będziemy prowadzić zmagania. Można zatem śmiało tytuł ochrzcić mianem motocyklowego Gran Turismo. Dodam jeszcze, że również oprawa graficzna gry robi ogromne wrażenie, zresztą już czwarta odsłona w odpowiednich warunkach pogodowych oraz w trybie FPP w niektórych miejscach sprawiała wręcz wrażenie fotorealizmu, to też w tej kwestii możemy być pewni, że twórcy nie zawiodą. Szykuje się zatem potężna produkcja dla fanów jednośladów i nie tylko, bowiem tak naprawdę każdy może spróbować najnowszej odsłony Ride i świetnie się przy tym bawić. A to wszystko dostępne będzie już 24 sierpnia 2023 roku na konsolach PS5, Xboxach Series XS oraz na komputerach PC. Jak zatem zauważyliście, tytuł omija konsolę poprzedniej generacji, dzięki czemu uważam, że może być to ciekawy kąsek dla wszystkich fanów wyścigów.
I to tyle, jeżeli chodzi o wyścigową topkę na wiosnę i lato 2023 roku. Jak zapewne zauważyliście, jest to świetny rok dla fanów motocykli oraz wyścigów z ich udziałem, jednakże nie tylko te tytuły zasługują na uwagę. Koniecznie dajcie znać, czego według Was w owej topce zabrakło oraz na jakie gry z segmentu ścigałek wy czekacie. Ponadto jeszcze przypominam o tanich grach i doładowaniach na Instant Gaming, do których to link znajdziecie w opisie pod filmem. Ja tymczasem bardzo Wam dziękuję za oglądanie i raz jeszcze zachęcam do komentowania, zostawienia łapki czy jakiejkolwiek innej aktywności, gdyż to mi bardzo pomoże. Dzięki raz jeszcze i widzimy się i słyszymy w kolejnych odcinkach na kanale. Na razie, cześć!